Cześć widzowie! W tym filmie będziemy grali, uczyli się lepiej grać na snajpie. Jak widzicie, nie za dobrze gram snajperką. Znaczy, tą oto bronią, snajpą, ja to tak nazywam. I pod koniec zmierzymy się z innymi. Zobaczymy, czy pójdzie mi lepiej. Na pewno musimy zmienić sobie trochę ustawienia. No, ustawienia na pewno są ważne, żeby to tak fajnie się poruszało kamerą. Ja to zmieniam zawsze. Możecie sami zobaczyć, jak ja to wszystko robię. Dobra, wchodzimy sobie w ustawienia. I celownik. Ja tu mam taką kropkę, ale ja sobie wyłączę celownik, bo to może czasem trochę pomóc. E, a ja to sobie wyłączę. Mm, Jak widzicie, mam tu tą wrażliwość na czterdzieści sobie zmienię. To sobie możemy zmienić na na jeden pięćdziesiąt. To takie coś. I jak chcecie częściej trafiać, jak chcecie częściej trafiać, to zmieńcie sobie na sto osiem pole widzenia, ale ja zmieniam na sto dwadzieścia, bo się już do tego przyzwyczaiłem. I możemy zaczynać. Trochę to może potrwać, poćwiczymy sobie grać też na innych broniach. No i też pokażę wam różne triki, więc, więc to będzie tak wyglądało na razie. Dawno trochę nie robiłem w tych shortów i filmików i nie będę robił, bo wyjeżdżam. Tak. I możecie dać suba i lajka, żeby było więcej takich filmików. I muszę na pewno dodać jeszcze kolejną część Dead Rails, bo dawno, bo nie dodałem, a mam dodać. No a teraz sobie będę ćwiczył. Najpierw będę sobie ćwiczył strzelanie do tego ziomka na tą odległość. Dobra. O. Dobra. Teraz sobie wyskoczmy trampoliną. O, ktoś dał mi speeda. Ach. Wiecie, nie jestem za dobry i też trzeba mieć trochę szczęścia do strzelania te tego. E, ale jak się poćwiczy, to będzie łatwiej się grać. Na pewno. Mm, My tu będziemy sobie tak ćwiczyć.
Yy, I zaraz po przerwie do was wrócimy, więc ja tu sobie trochę poćwiczę. Do was wrócę. No, skończyły mi się wszystkie naboje i muszę znowu sobie wsadzić. Ej, w ogóle... Nie, ja nie klikałem na swojego doga. Bo się zdziwiłem, że ten sam secik mi wpadł. Mm. No, szkoda, że snajperka zadaje pięćdziesiąt, a nie siedemdziesiąt lub siedemdziesiąt pięć, bo każdy chciał, żeby zadawała siedemdziesiąt pięć, ale to nie wyszło. Dobra, idzie już mi trochę lepiej, wyćwiczyłem sobie wszystko. Będziemy mogli zagrać sobie we Free for All, tak. I to będzie już drugi etap. Mm. Dobra, jesteśmy na innym serwerze już. O, akurat jest mapa, która się już akurat... A nie, ona się zaczyna. Właśnie o tą mapę mi chodziło. O, leży jeden Skibidi, leży drugi Skibidi. To jest jedna z najlepszych mapek na to. Na snajperkę. O.
Strip clubs and pole dance. Don't take shit from no man. Strip clubs and pole dance. Don't take shit from no man.
Don't take shit from no man. Don't take shit from no man.